Nasza szkoła istnieje już prawie od półwiecza. Oficjalnie jej powołanie zostało potwierdzone zarządzeniem ministra oświaty z dnia dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, z mocą obowiązującą od pierwszego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. W związku z dynamicznym rozwojem szkoły podjęto decyzję o budowie internatu dla młodzieży spoza Pleszewa. Budowę rozpoczęto w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Po przebudowie w latach dziewięćdziesiątych budynek ten w części jako pracownie dydaktyczne nadal użytkowany jest przez naszą szkołę. W latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku następuje dynamiczny rozwój szkoły i warsztatów szkolnych, czego dowodem może być stale wzrastająca liczba oddziałów szkół różnych typów mieszczących się w budynku przy ulicy Zielonej trzy. W końcu lat dziewięćdziesiątych w związku z wprowadzeniem reformy systemu oświaty szkoła uzyskała status szkoły ponadgimnazjalnej i decyzją Rady Powiatu Pleszewskiego nadano jej w dwa tysiące drugim roku nazwę Zespół Szkół Technicznych. Nazwę tę nosi do dziś. W skład Zespołu Szkół Technicznych wchodzą następujące szkoły ponadgimnazjalne: Technikum, Liceum Profilowane, Liceum Ogólnokształcące oraz Zasadnicza Szkoła Zawodowa. Na początku lat dziewięćdziesiątych doszło do zmiany pokoleniowej w naszej szkole. Nowym jej dyrektorem został Marek Szczepański. Rzeczywistość funkcjonowania gospodarki rynkowej wymusiła dostosowanie profilów kształcenia do wymogów rynku pracy. W kolejnych latach powstawały między innymi Technikum samochodowe o specjalności naprawa i eksploatacja pojazdów samochodowych, Technikum mechaniczne o specjalności budowa maszyn, Technikum mechatroniczne kształcące w zawodzie technik mechatronik, Liceum handlowe kształcące w zawodzie technik handlowiec, Technikum ekonomiczne kształcące w zawodzie technik ekonomista, Technikum gastronomiczne kształcące w zawodzie kucharz, Liceum profilowane o profilu zarządzanie informacją i Liceum ogólnokształcące o rozszerzonym zakresie nauczania matematyki, fizyki i informatyki. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku na bazie dotychczasowych warsztatów szkolnych powstała nowa placówka Centrum Kształcenia Praktycznego. Jej zadaniem jest kształcenie młodzieży w zakresie nowoczesnych technik i technologii wytwarzania. Po usamodzielnieniu się Centrum Kształcenia Praktycznego ściśle współpracuje z naszą szkołą. Jego nowoczesne wyposażenie zapewnia wszystkim uczniom realizację zajęć praktycznych i praktyk zawodowych przewidzianych w programach nauczania. Ze względu na wzrost liczby młodzieży uczącej się w szkole, z inicjatywy dyrektora Marka Szczepańskiego powstał projekt budowy nowej sali gimnastycznej, która stanowić miała odpowiednią dla naszych potrzeb bazę sportową.
Jej ukończenie i oddanie do użytku nastąpiło w dwa tysiące trzecim roku. Obecnie szkoła dysponuje największym w Pleszewie kompleksem sportowym, w skład którego wchodzą dwie sale gimnastyczne i siłownia. Cały czas szkoła stara się rozbudowywać i modernizować istniejące sale dydaktyczne, zarówno w obszarze kształcenia zawodowego wszystkich typów, jak i w zakresie kształcenia ogólnego. Warto podkreślić, że nasza szkoła jako jedna z trzech w województwie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku posiada stały dostęp do internetu i własny serwer internetowy, dzięki czemu była pionierem w zastosowaniu internetu w procesie edukacji i jego propagatorem w społeczności lokalnej. Obecnie szkoła zapewnia na swoim terenie swobodny, również bezprzewodowy dostęp do internetu zarówno uczniom, jak i nauczycielom. Wsparciem dla procesu edukacji jest doskonale wyposażona biblioteka szkolna, posiadająca dwadzieścia pięć tysięcy tytułów, stanowiska komputerowe z dostępem do szerokopasmowego internetu oraz nowoczesne zaplecze techniczne. Na terenie szkoły młodzież ma możliwość uczestniczenia w przedmiotowych kołach zainteresowań, które prowadzone są przez poszczególnych nauczycieli. Wymienić tutaj można choćby Koło Młodych Ekonomistów, Koło Elektryczno-Elektroniczne, Informatyczne, Historyczne, Polonistyczne czy wreszcie Koło Teatralne. Działają także w szkole kluby. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Szkolny Klub Honorowych Dawców Krwi, na koncie którego do chwili obecnej jest prawie tona oddanej honorowo przez uczniów i nauczycieli krwi. W szkole działa także Szkolny Klub Sportowy, mogący poszczycić się znacznymi osiągnięciami. W latach dziewięćdziesiątych zainicjowana została i jest kontynuowana do dnia dzisiejszego współpraca ze szkołami i instytucjami w Europie Zachodniej. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku nawiązana została współpraca z niemiecką szkołą techniczną w Würzburgu. Dobre obustronne kontakty zaowocowały wymianą uczniów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku szkoła nawiązała współpracę ze szkołą Berufsbildende Schulen Rostrup w powiecie Ammerland. Pierwsze oficjalne wizyty nastąpiły w końcu dwutysięcznego roku. Obecnie prowadzona jest dwustronna wymiana młodzieży z obu szkół w ramach uczestnictwa w unijnym programie Leonardo da Vinci. W ciągu swego istnienia Szkoła na Zielonej może poszczycić się licznym gronem wychowanków zajmujących nierzadko eksponowane stanowiska w szkolnictwie wyższym, administracji samorządowej i państwowej oraz w biznesie.